No to dożynki jakieś.
Ciekawe, czy gmina tutaj była pobrać opłatę targową w Sokołowie. Przyjechaliśmy na niedzielną giełdę. Jak widać lało. Tu błota się trochę narobiło. Z rana jeszcze padało, ale ludzi, jak widać, nie brakuje. Tu już na placu w miarę spoko, tam tylko przez auta rozjeżdżone takie błotko. No i znów zwiedzamy, oglądamy, co jest. W sumie taka propozycja do Was. Dawajcie znać, co chcecie, żebym oglądał, żebym pytał. A ja wybiorę listę, powiedzmy 10 rzeczy, z których napiszecie i będę szukał, oglądał i nagrywał dla Was, pytał o ceny. Także zaangażujcie się trochę. A przy okazji będzie ciekawszy ten film pewnie. O, jakieś fajne zegary.
To on stoi 30 tysięcy. Hrywien to będzie jakieś 2900.
Czajnik.
No nie wiem, to bo to jest akurat Ja mogę podesłać panu, nie wiem, z 10 ofert różnych. Poszukam na 4 dni i pan mi po prostu zadzwoni, która oferta pana interesuje.
Stary kask.
Ja napiszę tego, wyślę jedną ofertę pod ofertą cenę. Możemy, ja mam pana na Messengerze, albo nie, telefon mam, tak, bo ja mam.
No, tu takie ciuchcie.
Teraz zobaczę. Jest, mam. Cebula. To ja wyślę na SMS-ie, nie?
Takie szklaneczki.
Czy woli pan na Messengera? No to dobra, to możemy na Messengera, to ja wyglądam pana.
O, azaki. W jakiej cenie?
800 niebieski i 700, nie, 800 czerwony i 700 niebieski.
800 czerwony, 700 niebieski. W miarę kompletna, dobra baza do renowacji. <laughs> Dobra, lecimy dalej. O, tutaj mamy taką fajną zabaweczkę, znaczy zabaweczkę. Maszyna budowlana, ładowarka, bobkacik, 35 tysięcy. Pobawiłbym się takim czymś.
Motocykle, kłady. Mamy jakieś krzesełka, fotele. Trochę ciuchów, trochę jakichś rupieciołków, opony. Tu widzę fajne stanowisko, podejdziemy. Zobaczymy. No tutaj chyba nawet są ceny, no. Taki krzesełko 145 zł. 330 taki urzeźbiony stolik z fajnymi nóżkami. Kryształy. Tutaj ceny pewnie widzicie, jak kogoś interesuje. Stare, ładne zegary. Zegar już nie ma cen. Chociaż tu jest 850. Coś takiego. Tu takie fajne stylowe belki z inkrustacją. 890. Taki barometr 350. Takie szafeczki. Stojaki na kwiatki 190 zł. Jakieś szable 450. Fajne stanowisko. Nie, miecze, to jest szabla. I mak do rur. Wiertarka kolumnowa. To co, nagrzewnica jakaś niemiecka, no. Szukamy narzędzi. Coś przemoczyło, bo widzę podrdzewiałe niektóre. No to też jest kowalskie. Taki przyrząd, zapomniałem jak się nazywa, ale to jest do mierzenia. Zaraz będę o ceny pytał.
No i co, troszkę garść zakupiona. <laughs> Idziemy szukać dalej. Idziemy tu zobaczyć.
Dzieje się coś?
Jak widać, coś się dzieje. Chyba będzie działać, nie giełda?
Oby, oby.
<laughs> Dobra, patrzymy, co tu ciekawego.
A tak te bateryjki.
Kanistry.
A, dzień dobry, powitać.
Witam. Co ciekawego? Coś się dzieje.
To samo.
<laughs> Ale grunt, że się dzieje.
Tak, dosłownie.
Taka malutka szynka. Jeszcze trochę elektronarzędzi. O, tujki. To na przysłowie z tujami i sąsiadami. Hehe. Aga, co dzisiaj kupuje? Wrzosy dalej? Co?
Nie,
Nie wrzosy. A co? To jest przekładni. Dzisiaj trochę wieje, będzie wam szumieć. Może rzeczy przydatnych dla majsterkowiczów. Tu ktoś. O. Będzie na YouTubie. Pogromcy Nudy kanał. Pogromcy Nudy kanał.
Piętnastki.
Idziemy oglądać dalej. Tutaj już widzieliśmy w zeszłym tygodniu te drewniane ozdoby do ogrodów. O ty. O. <laughs> Fretki, inne dziwne rzeczy. Lis. Ej.
Cześć, dzień dobry.
Patrzymy, co tu.
Piękności.
Co to napolowaliście? <laughs> Po drodze, mówisz? Troszkę wpadło pod auto. Doszły mnie informacje, że dzisiaj znów skarbówka szaleje na giełdzie. Także nie ma spokoju.
Byli w tamtym tygodniu. W tym tygodniu też są inni przedstawicieli.
Kupujemy butle czy nie?
A można by w sumie.
Oj, są tu.
Jeszcze dawajcie znać, co byście chcieli, żeby wam pokazać, popytać, poszukać. Idę zobaczyć tutaj jeszcze na standardowe moje punkty, czyli te busy z gratami. Kowadło nadal stoi, nikt nie kupił. Szajbów co niemiara. Idziemy dalej. Maszyny nadal są. Witam, witam.
Co z nowości?
A na razie nic, my dopiero weszliśmy, ale słyszymy, że dalej skarbówka dzisiaj szaleje.
Starocie były.
A tak,
Co skarbowe chodzi? Nie.
no coś słyszałem, że są. Pokażemy, co tu jest. Mimo niesprzyjającej pogody z rana, handlujących sporo, odwiedzających również, także jak zwykle giełda działa, prosperuje. Nawet jak pogoda nie dopisuje. A tutaj mojego sprzedającego, którego kupuję, tam rzeczy nie ma, widzę. Pogodę się przestraszył może. Albo inne czynniki wystąpiły. Cześć. Fajne tabliczki śmieszne możecie sobie zakupić. Plastikowe 25, metalowe 35. Tutaj bluzy, skarpetki, czapki, majtki, wszystko jest. Skarpetki zakupiliśmy. Wersję zimową, grubszą, bo winter is coming. Idziemy tu w stronę grilli. Zobaczymy, co się dzieje w głównej alejce. Slalom gigant. Wyposażenie domowe wszelakie. Tu części rowerowe.
Kupujemy do rozpalenia?
Dzisiaj parę koszyczków. Tutaj widzę karmniki, piłeczki. Dużo taniej niż w Biedronce. Zapachowy. <laughs> Cześć, cześć. Czaszki. Jest też perhydrol do wybielania czaszek. Tu kolejne koszyczki, karmniczki. Można się zaopatrzyć. I zimowy płyn zapachowy. Grille pracują na pełnych obrotach. Ludzie już głodni, bo zbliża się południe. Zadymienie 100%. Ale ja tam lubię ten zapach. Dzisiaj wiatr szaleje, więc troszkę ten dym może przeszkadzać, bo go rozwiewa wszędzie, ale myślę, że nie jest źle. Zapach ładny, aż się głodny zrobiłem od razu. Jeszcze muszę się za roboczymi ciuchami rozglądnąć trochę. No już coraz bliżej Wszystkich Świętych. Znicze są już w sprzedaży, w obrocie. Szaszłyczki się smażą. Kolejka jak ta lala. Tutaj dla zwierzaków jedzenie. Tam dla ludzi, tu dla zwierzaków.
Tutaj stopka, cztery stopki, poszli sobie ze skarbówkę. Olewamy i piosenkę i śpiewamy. Już nie ma, poszli.
Pokażemy, co się dzieje. Mamy wiązanki, jakieś różne motorki, kolejne części.
Tam w Radzichowie trzeba.
Dobra, lecimy dalej. Zamieniłem 3 słowa z prezesem giełdy. To na razie jest spokój. Z gminą wstępnie to porozumienie doszło do skutku. Miejmy nadzieję, że tak zostanie. No i skarbówka dzisiaj była, ale to też tylko kilka stanowisk kontrolowali, było grzecznie i spokojnie, także. A tutaj motorek na sprzedaż.
Yamaszki. Ładnie sobie pyrka. Jest też trochę aut na sprzedaż. Wszelakiego rodzaju. Peugeoty, Audice, Mercedesy. Ocena się schowała. Idziemy zobaczyć. Mercedes W211 17900 2013 rok. Dieselku. Idziemy jeszcze tu zobaczyć. Jakaś BMA. Bezcenna, ale jest numer, a nie, jest 17900. Ford S-Max za 13,5 tysiąca. Jeep Wrangler. A to już jest fajna zabaweczka. Teraz zobaczymy. Namiary, jak ktoś byłby zainteresowany. 70 tysięcy do negocjacji. Auris. Cena do negocjacji, że niestety trzeba dzwonić ewentualnie. Suzuki 89 500. Kijanka. Można sobie zakupić za 52 800. Także jak widać, auta na sprzedaż są. Idziemy jeszcze zobaczyć Porsche za 68 tysięcy. Yaris trójka do uzgodnienia, bezcenny. Citroen C5 za 7, a nie, to przebieg. Ceny też nie ma. Tylko numer, trzeba dzwonić. Mercedes A-klasa już. Także jeszcze tych aut tu trochę jest, nie będę wszystkich pokazywał. Także wszystko fajnie prosperuje, wszystko jest, można kupić, pooglądać, pojeść.
Tu jeszcze jakieś graciołki widzę.
Gdzieś jutro będziemy
Tak. <laughs> Tak, weź.
robić stare rzeczy. Te cymbały tam mam stare, zobacz pan.
A, widzę, no, zaraz nagramy.
Bardzo stare.
Tu jakiś koszyczek ala auto.
To 30 zł kryształ.
Kryształy, koniki.
Maszyny mam bardzo stare.
Widziałem. W jakich cenach?
Maszyna 150, cymbały stówę. Te odnowienie.
Okej. No, cymbały.
Cymbały są bardzo, jeszcze jest ten. Tam napisy, wszystko jest, wszystko.
Mhm. Ktoś jakby się tego podjął, to jeszcze mogłyby wyglądać.
Tak. Ja nie widziałem, taki pan mówił, że u nas to są takie pałeczki się robi struna uderzy.
Tak, no. Dokładnie.
To mam ciekawe, niech pan zobaczy.
<laughs> Takie.
Jedna pani myślała, że to jest z cmentarza.
A to wyrzeźbione, tak, wilkomen. Serduszko wyrzeźbione w drewnie.
A tego krokodyla niech pan zobaczy. Jestem z Kolbuszowej, a my mamy nad Nilem krokodyla w środku.
<laughs> No tak, <laughs> dokładnie.
To też jest stare.
Jakaś skrzyneczka.
120.
Także różne rupieciołki są, fajne rzeczy można.
Mikołaja na Mikołaja na.
Haha, już ozdoby świąteczne w ruch idą. <laughs> Coraz bliżej święta, Mikołaj już wisi. Ja już gdzieś zgubiłem, ale ona się tu znajdzie. Patrzymy jeszcze, co tu ciekawego jest. Dzisiaj z takimi starociami typowymi to ludzie mogą być w Rzeszowie na giełdzie staroci na PTHW, ale tutaj też nie brakuje. Tutaj wszelakiego rodzaju asortyment przydatny w domu i koło domu. I trochę odzieży, trochę obuwia. I wyposażenie wnętrz, i narzędzia. I już ozdoby, stroiki. Pomalutku świąteczne ruszają.
Pan przeszedł
Siemanko.
Czołem, ej!
Widać. Wszystkiego jest. My jeszcze zakupiliśmy gaz do kuchenki, gąbeczki.
Pan ci pomachał, ale nie.
Music play. <laughs> A nie, ale to jak się ten to się nagrało, ja nie zauważyłem. Paloma Blanca. Jeszcze na wyjściu pokażę wam, co jest. Już wychodzimy. Ubiory robocze wszelakiego rodzaju. Dzień dobry. Dobra, także załatwiłem sobie na za tydzień kombinezony takie robocze. Będę kupował, bo potrzebuję. Teraz idzie zima, żeby ubrać cały kombinezon, żeby plery nie marzły. Kolejne czaszki i poroża. Jeszcze tu takie ogrodniczo-ogrodowe rzeczy. Ale powiedziałem ogrodniczo-ogrodowe. No jeszcze różnych ciekawostek. Można coś znaleźć, jaka porządna maszynka do mielenia. Zabawki dla dzieci. Tutaj te stoły z czeczotu. Już się panowie pakują, bo troszkę pogoda straszy, przyszły chmury. Zresztą już też koniec giełdy, już południe. Takie stoły też można tu nabyć. I kwiatki. Co?
Ładna. To jest nowa?
Lampa? Nie wiem, możliwe. W jakiej cenie ta lampa? 400. No to. No ale ładna.
Chyba nowa.
Cenowo.
Tak, jest pani, no.
Cenowo droga, ale ładna. Tutaj w sumie ceramika, fajanse różne. O, stary strug. Jeszcze zerknę tutaj, co jest u pana. Ciekawego. Zgrzewarka. W jakiej cenie taka zgrzewarka?
300 zł do wzięcia.
300 do wzięcia. I co? Jakie grube potrafi zgrzać?
20 taśmę zgrzewa bez problemu.
A.
A i podejrzewam 25. Nie próbowałem, bo nie miałem 25, ale
No. Okej.
20 bez problemu zgrzewa.
Dobra. Na razie dziękuję. Porcelanowe figurki wszelakie. Słówki.
O, tu fajny czajniczek, domek. Talerze. Konie. Fajne rzeczy na prezenty.
Fajne, fajne. Ktoś ma niezły pomysł.
No to też trzeba przy tym trochę posiedzieć.
No tak, jak nie plastik trzeba było wyjść.
A tu są ceny 380 zł na przykład, coś takiego.
Fajne.
No. 150 zł to z łódką, no. O, tu fajnie w desce na piersiówkę i kieliszek wyrzeźbione. Na świeczuszki. A tu masz z podkowami nawet. Taki klocek z starymi podkowami.
Mhm.
Fajne, ładne. Tutaj macie namiary. 390 taka. Jak widzicie, giełda dobrze prosperuje, klientów i sprzedających nie brakuje. Ja Was zachęcam, żebyście pisali w komentarzach, o co mam pytać. W taki sposób Was trochę zaangażuję w te wyprawy na giełdę, a przy okazji się dowiecie, jakich rzeczy potrzebujecie i w jakich cenach są takie rzeczy. Także tak to wygląda. My dzisiaj na szybciutko. <laughs> Dobrze wygląda i bardzo dobrze. Jak widać, ludzie popierają tą giełdę, także działamy. My dzisiaj szybko uciekamy, bo mamy jeszcze inne rzeczy do zaliczenia, ale pokazałem z grubsza, jak wygląda giełda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jak się podoba, to łapa w górę. Komentujcie, subskrybujcie i do następnego. Trzymajcie się, cześć, pa!